Skorpiony, przekaz dla Was to jest na grudzień, na relacje i na pracę. Zaczniemy sobie od relacji. Ogólnie powiem Wam to, co tutaj Wam wybija i w relacjach, i w pracy. No to tak konkretnie pachnie tutaj ojcem, nie? Konkretnie pachnie ojcem, energią ojca. Jeśli chodzi o relacje, jesteście na drodze zbierania konkretnych doświadczeń. I teraz tak, wchodzicie w grudzień z energią gotowości do przyjmowania nowych doświadczeń, do wchodzenia w nie. Generalnie i tak ogólnie, słuchajcie, spokój. Wy jesteście zatopieni w swoich emocjach, w swoich uczuciach, skupieni na swoich obowiązkach, na pracy, ale przychodzą takie energie, które tutaj mówią, że jest to dla ciebie czas, ten najbliższy grudniowy, jeśli chodzi o relacje, czasem sprawiedliwości. Jest czasem sprawiedliwości. Pokazuje się energia jakiejś relacji, która albo przyjdzie, albo była, a nie jest, albo była i jest w zawieszeniu, lub była i jej nie ma, jakkolwiek, tak? Karty pokazują tutaj na konieczność takiego zatrzymania się, przyjrzenia temu, jak to wszystko do tej pory wyglądało, bo wszechświat ma dla ciebie, Skorpion, całe mnóstwo możliwości, pełen wachlarz, pełen wachlarz. Ale wymaga od ciebie jakby takiego kontaktu twojego wewnętrznego z sobą samym, uzdrowienia pewnych swoich wewnętrznych tematów i tutaj bardzo mocno temat kręci się wokół karty cesarza. Karta cesarza jest taką energią, która tutaj niesie obraz, niesie tutaj najczęściej obraz ojca, dominującej męskiej energii w naszym życiu, tak? Słuchajcie, macie przy Królu Kielichów pokazaną, dochodzicie sobie w grudniu do tego, macie pokazaną jasność myślenia, stajecie w takiej nagiej prawdzie sami przed sobą, zaczynacie przyglądać się temu, jak do tej pory wasze relacje wyglądały, gdzie wy byliście sprawiedliwi, a gdzie nie, gdzie się posuwaliście za daleko, gdzie ta wasza współpraca z innymi ludźmi w waszym życiu nie była oparta na równości, tylko była oparta na hierarchii. Na hierarchii.
Przychodzi taki moment do Was w grudniu, gdzie jest potrzeba, słuchajcie, wejścia na tą duchową ścieżkę, ale już tak konkretnie, tak? Już tak konkretnie. I teraz tak niezależnie od tego, czy Wy jesteście aktualnie w jakiejś relacji, czy wchodzicie, czy tam dogrywacie po jakiejś zakończonej relacji. Karty mówią wyraźnie, te tematy muszą być u Ciebie przerobione. Zbyt gwałtownych ruchów wykonywanych w kierunku danej relacji lub kilku relacji, zbyt szybkiego działania, nieprzemyślanego działania, zbyt szybkich decyzji. To są również tematy poczucia braku straty, ciągnięcia ze sobą tej energii, tak? To wszystko jakby wpływa, kochani, na jakość naszych relacji. No i w tym wypadku pokazuje, że albo mieliście do czynienia z jakąś swoją bratnią duszą, albo macie do czynienia nadal z bratnią duszą, albo będziecie mieli do czynienia z bratnią duszą, jakkolwiek, cokolwiek te energie chcą nam tutaj pokazać. Skorpiony, dla Was na grudzień Wy macie wiedzieć, że to się zawsze będzie kończyło tak samo, jeżeli Wy nie zrobicie ze sobą konkretnej roboty. Wy gotowość do działania macie, wy gotowość do doświadczania macie, do uczenia się przez doświadczenie swoje własne jak najbardziej, ale ta praca musi być robiona. Ona musi być robiona, ona musi być skończona, żeby jakakolwiek relacja mogła być już taką czystą tą szóstką w arkanach wielkich, taką czystą energią tej tutaj karty kochanków, tak? Czyli tego takiego totalnego przepływu połączenia duchowego, więzi dusz, ciał, tak? Tam jest miłość, tam jest przepływ, tam jest wszystko, tak? Jeżeli to nie będzie zrobione, no to każda kolejna relacja będzie się dokładnie w ten sam sposób kończyła. Trochę karty mówią do Was na ten miesiąc grudzień coś w tym stylu, że Wy jeszcze musicie pewnych rzeczy podoświadczać, żeby jakby ten nowy kierunek wszedł Wam w krew, bo Wy pewne rzeczy możecie już widzieć i rozumieć na głowę, natomiast z kwestią taką praktyczną bardziej w danej relacji już to może się inaczej u Was pokazywać, tak? Wy możecie wiele rzeczy naprawdę rozumieć, ale jak przychodzi co do czego wpadacie w taki automat, nie? Wpadacie w taki automat. No i wtedy dzieje się sprawiedliwość, przychodzi ta karta śmierci, przychodzi transformacja, kolejny taki punkt zwrotny w danej relacji. Może ileś tych punktów musicie, słuchajcie, wy zaliczyć w swoim życiu, żeby w końcu jakby domknąć ten temat raz na zawsze i pójść już do przodu bez tego obciążenia, tak? Bez tego obciążenia. Podobny temat Jakiś taki przeszłościowy kręci Wam się w pracy. W pracy generalnie również niby nie jest źle, słuchajcie, ale jest jakaś taka energia waszego konfliktu wewnętrznego. Wy gdzieś tam się z tymi myślami swoimi, słuchajcie, bijecie. Czuć tutaj u Was jakiś niedosyt. Ja nie wiem, z czego on wynika. Jest jakiś zastój, jest takie poczucie, nie mogę ruszyć dalej, muszę odpocząć, muszę się zastanowić, o co tutaj chodzi. Tak, nie wygląda to źle. Jest ten rycerz Pentakli na początku tego rozkładu, który mówi tutaj o tym, dobrze by było, żebyś sobie jakiś plan działania swój własny dla siebie ustalił. Natomiast kończycie przekaz kartą wieży. Coś tutaj będzie chciało, słuchajcie, runąć. Może to runąć tylko i wyłącznie was wewnętrznie. To nie musi być jakaś zewnętrzna zmiana, ale może być. Ale może być. To tak tylko miejcie na uwadze. Co do tutaj tej szóstki kielichów, która się pokazuje, słuchajcie, to są jakieś takie wpływy, które płyną z przeszłości. Dla mnie ta karta jest taką, tak, jakieś nasze stare schematy, które mają wpływ na nasze aktualne życie i u Was pokazuje się to dziś w formie właśnie takiego bycia ciągle w tej energii głowy, jakichś trudności z rozpoczynaniem nowych przedsięwzięć, rozpoczynaniem do jakby dokończaniem ich, o może tak, dokończaniem ich. Może nie macie trudności z rozpoczęciem danej rzeczy w sprawach zawodowych, ale jest dużo trudu Was kosztuje dokończenie danego dzieła, danego projektu. Karty tutaj pokazują, że jest to spowodowane jakimś waszym zbyt kurczowym trzymaniem się czegoś, zbyt kurczowym trzymaniem się czegoś. I wpada na to karta Słońca. Nie wiem, czy tu jeszcze głębiej nie zajrzeć Wam, bo to tak trochę wygląda, jakby przytłaczał Was z jednej strony wasz nadmierny optymizm, nadmierny, jakieś takie tylko z poziomu głowy naiwne wierzenie, Że nieważne jak, to i tak się dobrze skończy. W sensie takim, choćby tam kłody były nie wiadomo jakie pod stopami waszymi, wy i tak wierzycie w szczęśliwe zakończenie. Umęczeni jesteście po pachy po prostu, po pachy, tak? Ale trzymacie się tej jednej drogi tam tak konkretnie i po prostu brniecie, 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 idziecie, tak? Idziecie. Tu jest jakaś rozbieżność u was, słuchajcie, niemożność połączenia skorpiony, jakichś dwóch waszych wewnętrznych cech. Nie do końca jeszcze to widzę, chociaż tutaj na tej wieży pokazuje nam się energia, słuchajcie, króla buław i cesarzowej. Mógłby być to taki kierunek w interpretacji tutaj tej sprawy u was na sprawy zawodowe, który mówiłby o takim braku połączenia właśnie, no bo to jest nie do połączenia, tak? Ta energia, która tutaj mówi o takim działaniu tylko i wyłącznie dla działania, a nie wtapianiu w to jakby energii takiej, wiecie, no, troskliwości, empatii, twórczości też, tak, kreatywności, jakby brakowało tutaj w tym, do tego waszego, żeby to tak popłynęło gładko u was, jakby brakowało u was takiej mimo wszystko delikatności w działaniu, tak bym powiedziała, delikatności w działaniu. Więcej troski, więcej empatii dla siebie. Pojawia się karta również siódemki buław. Ja bym powiedziała, że to jest taki brak stawiania sobie samemu granic, takie nawet i takie zarzynanie się w tej pracy, wiecie? Takie zarzynanie się w tej pracy. Nieważne, że jest ciężko. Nieważne, że jest ciężko. Idę, robię. Bo czuję, że muszę. A tam wszystko po prostu energia w energii to tam aż krzyczy, nie? W energii aż krzyczy. No i przychodzi ten moment wieży do was w grudniu. Wy możecie się z tym ostro zderzyć. Nie wiem, co to dla was będzie oznaczało, ale przyniesie wam jakiś taki nowy początek, bo wpada karta głupca, przyniesie wam jakąś decyzję. Przyniesie wam jakąś decyzję w grudniu na temat tego, o nie, koniec z tym. Od tej pory muszę robić to inaczej. Muszę zadziałać inaczej. Nie wiem jeszcze, do czego mnie to doprowadzi, ale muszę zacząć działać inaczej, w inny sposób, z inną energią, z innym podejściem. Ja nie wiem, czego to dotyczy. Nie wiem, bo nie mam tutaj ani kart odejścia z pracy, Trochę ta wieża mogłaby tutaj sugerować, że coś przyjdzie z zewnątrz, tak? Mogą być jakieś przetasowania, ale niekoniecznie, niekoniecznie, więc jakby tutaj się tym też nie sugerujcie. Cokolwiek się pojawi w grudniu u Was na pracę, ma się pojawić. Ma się pojawić. Tak? I będzie to dla Was taka forma przejścia, taka brama, słuchajcie, do Waszej nowej drogi, czymkolwiek to będzie. Czymkolwiek to będzie. Macie kartę zmiany kierunku z karty pozytywnej kreacji na miesiąc grudzień. Przyjdzie wskazówka ukazująca Ci Twoją prawdziwą drogę, podążaj za nią. Może się coś takiego, słuchajcie, u Was w pracy jak najbardziej pojawić, więc oczy szeroko miejcie otwarte. Macie również kartę gołębia, uwierz i zaufaj. Uwierz i zaufaj. Zaraz Wam ją przeczytam. O, otworzyło mi się na niej. Skorpiony. <laughs> Uświęcony gołąb ma na celu przypomnieć, że zawsze jest nadzieja, a nowe możliwości i cuda czekają tuż za rogiem. Każdy dzień traktuj jak przygodę, a każdą chwilę życia wykorzystuj w pełni. Uwierz i zaufaj temu, dokąd prowadzi cię wszechświat. To twój czas, byś wykorzystał swój nieograniczony potencjał i przygotował się na nowy początek, przygoda i radość. Żyję w pokoju, akceptuję cuda i wykorzystuję nowe możliwości. I to samo bym Ci chciała powiedzieć, Skorpion, w kwestiach relacyjnych. Jeżeli ktoś Ci podleci, bo może się tak zdarzyć, że pojawi się ktoś nowy do relacji, w którą Ty tak głęboko sobie wejdziesz, a się okaże znowu, że tam jest jakaś lipa, to też nie masz podchodzić do tego na zasadzie porażki i takiego dołowania się, o nie, nic mi nie wychodzi, nic z tych rzeczy. To jest Twoje kolejne doświadczenie. Ty masz się temu na bardzo głębokim poziomie przyjrzeć i wyciągnąć z tego po prostu kolejne lekcje, tak? Bo tutaj jakby w relacjach no, masz taki etap, widać zbierania tych doświadczeń u Ciebie. To może nie wyglądać za kolorowo, jeśli o Ciebie chodzi, ale tak to wygląda, tak karty pokazują. Tak może wyglądać u Ciebie, Skorpion, proces Twojego odcinania się od przeszłości, tak? Od energii ojca, od wpływów energii ojca w Twoim życiu. Tak to może wyglądać. To może potrwać jeszcze, tak żebyś miał, Skorpion, tego świadomość i żebyś miał to po prostu na uwadze. Natomiast jakby nie wzbraniaj się przed tym, nie? Tu jest dużo takiej świeżości, jest ten paź buław u Ciebie na relację, jest ten paź miecz i on mówi wyraźnie, i jesteś na etapie zbierania doświadczeń, idź za tym, jakby nie, żadnego tu oporu nie wprowadzaj, idź, płyń z tym, tak? Bo to wszystko jest dla Ciebie. Wszystko jest dla Ciebie.
Tam się ma układać, tam się ma równać. No taki tu jest przekaz z kart. Taki tu jest przekaz z kart. Tak? W międzyczasie masz Skorpion w centrum przekazu tutaj na relację. Masz ósemkę pentakli i ta karta by tutaj Ci mówiła, łącz to wszystko, to zbieranie swoich nowych doświadczeń z taką pracą wewnętrzną, tak? Z pracą nad sobą, nie zapominaj o tym, nie? Nie zapominaj o tym, bo to wszystko ma iść jakby tak tutaj dwutorowo, nie? Z jednej strony wiedza, z drugiej strony to doświadczanie i szlifowanie dosłownie tych nowych umiejętności w kolejnej relacji, w kolejnych relacjach. Coś ten deseń tutaj płynie u Ciebie, Skorpion. No, dobra, to by było na tyle, Skorpiony, dla Was na grudzień. Dzięki, wszystkiego dobrego.